Radio Katowice.
Rozpoczynamy naszą podróż w świat tajemnic. Dziś wybierzemy się do dalekiej Amazonii. To połowa wszystkich lasów deszczowych oraz największy i najbogatszy gatunkowo obszar na planecie. Zajmuje blisko siedem milionów kilometrów kwadratowych. Amazonia nazywana jest zielonymi płucami świata. Dziś chcemy prześledzić, skąd się wzięła. Razem ze mną Urszula Pawlik, tłumacz i krytyk literatury. Dzień dobry, pani Urszulo.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
Może zanim zagłębimy się w historię nazwy i tego miejsca, to trochę statystyk. Rośnie tam dwadzieścia pięć procent drzew całej planety, żyje prawie dwie trzecie wszystkich gatunków zwierząt i roślin, przynajmniej czterdzieści tysięcy gatunków roślin, czterysta dwadzieścia siedem gatunki, gatunków ssaków, trzysta siedemdziesiąt osiem gatunków gadów, sto pięćdziesiąt gatunków motyli i około trzech tysięcy ryb. Dużo tych liczb, ale chodzi o to, aby pokazały one, jak bogate jest to miejsce na Ziemi.
I jeszcze do tego, jak bardzo tajemnicze i jak do końca niezbadane. Do tego wszystkiego należy dodać, że dwadzieścia pięć procent leków wytwarzanych przez światowe firmy farmaceutyczne bazuje na naturalnych surowcach, które są wyciągami z roślin rosnących na terenie Amazonii. Pani redaktor wspomniała, że Amazonia to siedem milionów kilometrów kwadratowych.
Kwadratowych.
Jeszcze trzy lata temu tak było. W tej chwili to się dramatycznie zmniejszyło, pięć i pół.
Pięć i pół, prawda? Mhm.
Natomiast są y, teorie, y, które mówią, sięgające piętnastego, szesnastego wieku, że Amazonia to było jedenaście milionów kilometrów kwadratowych, czyli jak nam się ten obszar y, skurczył.
Czyli prawie dwa razy większa, tak. Kurczy.
I jak w ogóle natrafiono na Amazonię i w jaki sposób się nią zainteresowano. Musimy wrócić do piętnastego, a w zasadzie przełomu piętnastego i szesnastego wieku, kiedy to apetyty Portugalii i Hiszpanii, a raczej Hiszpanii i Portugalii były tak ogromne, że zaczęto penetrować kraje Ameryki Południowej, co się okazało nieszczęściem dla tych krajów i dla jej y, mieszkańców.
Dla mieszkańców. Mhm.
Słynni konkwistadorzy, którzy przyczynili się do ogromnego wytrzebienia y, ludności, bo Poszli po złoto, bogactwo, które jest synonimem poniekąd złota, i po y, przyprawy, i po egzotyczne drzewa. I w owym czasie natrafili na gatunek czerwonego drzewa, który był nieznany w Europie i zaczęto to drzewo importować. Drzewo nazywało się w języku miejscowym Brasilla, czyli już wiemy, skąd jest pierwsza nazwa największego posiadacza, jeśli tak można powiedzieć, tego obszaru lasów deszczowych, bo sześćdziesiąt procent stanowi, przypada właśnie Brazylii.
Procent. Mhm. Brazylii.
Ale wróćmy do konkwisty. Trafili do Królestwa Inków, trafili do Królestwa Azteków, trafili do Peru i co się okazało, trafiając tam, natrafili na ogromne bogactwa, na tony złota. Te statki, które płynęły z powrotem z zachodu, tym razem na wschód, zadecydowały o bogactwie całej Hiszpanii. I tak plądrując to Peru, zaczęto się zagłębiać coraz to dalej i dalej, aż wreszcie natrafiono na nieprzebyte góry i pierwszym białym człowiekiem, który przeszedł te właśnie góry, to był konkwistador, który znajdował się w drużynie, czy w ekipie, jakbyśmy dzisiaj nowocześnie powiedzieli, Francesca Pizarra, niejaki de Francesco de Orellana. I on jako pierwszy przeszedł Alpy, przeszedł Andy, przepraszam, i parł dalej i właśnie w tych Andach natrafił na legendę o ogromnej, przebogatej, nieprzebytej puszczy, w której znajdują się nieprzebrane skarby.
Opowiadamy dziś w Radiu Katowice o tajemnicach Amazonii. Sama nazwa Amazonia też jest tajemnicza i właśnie powoli zmierzamy do wyjaśnienia, dlaczego tak, a nie inaczej ten ogromny rejon nazwano. Złoto było mm, takim magnesem dla tych, którzy chcieli je zdobyć, ale także przekleństwem dla lokalnych mieszkańców, no bo ci, którzy przybyli, niestety nie szanowali ich obyczajów i w ogóle ich samych.
Jak to biały człowiek, który gdziekolwiek postawił stopę, siał zniszczenie.
Jak to biały człowiek.
Yy, tak.
Jeżeli chodzi o y, konkwistadorów, o Europejczyków, o białego człowieka, to przywlekli ze sobą nie tylko broń palną, nie tylko śmierć w postaci tej najbardziej brutalnego wytrzebienia ludności, ale także zarazy.
Ospy, odry, które dziesiątkowały mieszkańców, prawda?
Ospę i odrę, które dziesiątkowały y, tamtych y, ludzi. I prócz tego jeszcze niewolnicza praca, bo zaprzęgali ich do roboty. Co to oznaczało? To oznaczało tyczenie dróg, czyli karczowanie tych wszystkich chaszczy, wyrabianie czy też wykonywanie przejść przez strome, karkołomne góry, co nie było łatwe.
A nie jest to łatwe.
Jeżeli jeszcze wziąć do tego tak, takie wysokości powyżej czterech tysięcy metrów, to była to nie lada wyprawa. Ale wróćmy do pasma Andów. Orellana przedziera się przez Andy i natrafia rzeczywiście na brzeg ogromnego, budzącego grozę, ciemnego, wydawałoby się nieprzebytego lasu. I postanawia ten las spenetrować, tym bardziej, że okazuje się, że jest to w opowieściach plemion, które mieszkają na skraju tego, tej ogrom, tego ogromnego lasu, że jest to teren wyjątkowo bogaty, że Peru, które splądrowali, to jest nic w porównaniu z tym, co znajduje się w tych nieprzebytych lasach. Podobno są tam wspaniałe y, miasta, a wśród nich jest miasto miast, czyli tak zwane Złote Miasto, leżące nad Czarną Rzeką, Rio Negro, które nazwane zostało Złotym Miastem. Hiszpanie to bardzo szybko przekuli na swoją mowę, na swój język i nazwali to miasto Eldorado, Złote Miasto. Problem w tym, że ta puszcza, ten nieprzebyty las, miał wtedy, jeżeli wierzyć temu, co mówi historia, obszar prawie jedenastu tysięcy kilometrów, jedenastu milionów kilometrów kwadratowych i to i tak było to dużo i trzeba było tę igłę w stogu siana znaleźć.
Kwadratowych. Nawet jeśli to było wtedy już te siedem, to i tak to ogromny obszar znaleźć. No i podjął się tego właśnie Orellana.
Podobno był pierwszym człowiekiem, który przebył Amazonkę na całej jej długości, no ale um, jego um, poszukiwania jak się zakończyły, o tym opowiemy w suplemencie i więcej o tym złotym, legendarnym mieście Eldorado. Natomiast no, po drodze to właśnie on znalazł takie dowody, które sprawiły, że to miejsce nazwano Amazonią.
Jeżeli chodzi o wyprawę, to była to wyprawa, która zakończyła się z punktu widzenia tak zwanego boga- zdobycia bogactw tych nieprzebranych kompletnym fiaskiem i to nie tylko pod względem ton złota, których się spodziewano i nieprzebranej ilości szlachetnych kamieni, ale z trzystu pięćdziesięciu ludzi, którzy z nim wyruszyli, w tym brat Francesca Pizarra i czterech tysięcy tragarzy, gdzie byli to niewolnicy, a raczej zniewoleni Indianie należący do różnych plemion, do celu podróży, która zaczęła się w roku tysiąc pięćset czterdziestym, a zakończyła tysiąc pięćset czterdziestym drugim, dotarło osiemdziesięciu Hiszpanów, no i nieco więcej niż siedmiuset y, tragarzy.
Fiaskiem. Tubylcy. Mhm.
To świadczy o ogromnej mm, tragedii. Rzeczywiście weszli w las, rzeczywiście natrafili na jedną rzekę, drugą, trzecią. Okazało się, że raptem liznęli tego, co można było zobaczyć, czy też można było pokonać, bo do rzeczy Amazonii czy Amazonki to jest siedem tysięcy większych lub mniejszych rzek, raczej większych lub mniejszych. I dotarli do głównego nurtu właśnie Amazonki. I Amazonką dopłynęli aż do brzegów morza. Przy czym yy, Orea, Orellana wrócił do Hiszpanii i spisał relację, że natrafił na wspaniałe miasta, na wojownicze ludy, na miasta zbudowane z kamienia, miasta, gdzie mury były pokryte rzeźbami ze srebra i złota, że podłogi były z najszlachetniejszych gatunków drzew, w tym również z Brazyliany.
Orellano. Mhm. No ale ci, którzy potem chcieli to sprawdzić, okazało się, że tego nie odnaleźli.
I się, że tego nie odnaleźli i uznano de Orleanę za największego kłamcę. I Amazonka dzisiejsza. Najpierw jak on pokonał całą tę rzekę, to po przybyciu do Hiszpanii na jego cześć tą rzekę nazwano jako odkrywcy tego bogatego, wspaniałego y, obszaru Rio Orellana.
A teraz mamy jeszcze chwilę, aby powiedzieć, dlaczego nazwał ten rejon Amazonią, ponieważ spotkał wśród tych niby różnych ludów po drodze, które spotykał, także taki dość wojowniczy lud.
Tak, i tutaj była znowu kwestia, bo walczył z licznymi plemionami i opisał w swoich wspomnieniach rzecz tego rodzaju, że głównie musiał się zmagać z kobietami. Te kobiety, które z nim walczyły, były bardzo silne, były bardzo wojownicze. Ich ciała zostały, były umalowane w przeróżne, dziwne, tajemnicze wzory, bardzo kolorowe.
I miały spódniczki z trawy.
Do tego mm, towarzyszyły im spódniczki przybrane piórami i na głowach te kobiety miały wspaniałe ozdoby z piór. Co się potem okazało, nie były to kobiety, gdyż tamtejsze plemiona ubierały się właśnie w spódniczki, nie rozróżniając płci, zarówno mężczyźni, jak i kobiety nosili te właśnie spódniczki, a
Co nie zmienia faktu, że Orellana zapożyczył nazwę od starożytnych Amazonek i właśnie tak ten rejon postanowił określać od Amazonek, choć tak naprawdę ich tam nie było.
tak nazwał te wojowniczki, które były z różnych plemion indiańskich, Amazonkami rejonu czy Amazonkami Indii Zachodnich, bo tak to się nazywało, nazwa się przyjęła, a jak już następna wyprawa, która szła sześć lat później, odkryła, że to jednak nie chodzi o kobiety, tylko o mężczyzn i że okazało się, jak nie znaleziono ani jednego wspaniałego miasta, o których pisał de Orellana, tak postanowiono tego kłamcę całkowicie wymazać z kart historii.
Mężczyzn w spódniczkach.
Sam Orellana tego nie dożył, gdyż zmarł w Ameryce Południowej, w delcie Amazonki, czy też w delcie Rio Orellana na malarię wskutek ukąszenia komara.
Tyle o historii Amazonii, jej nazwy. O Eldorado więcej opowiemy w suplemencie, który będzie do obejrzenia tylko na stronie w w w kropka radio kropka katowice kropka p l. A jeśli kogoś zainteresowały te tematy, to polecamy lekturę uzupełniającą.
Dziewiąte ramię ośmiornicy, książka o y, Amazonii, thriller ekologiczny, który zahacza nie tylko o historię tego wspaniałego rejonu, ale także o próbach ocalenia tych lasów, które są, jak niektórzy twierdzą, płucami naszej planety, która opisuje, co się stanie, jeśli, jeśli bardziej zmniejszy się ta powierzchnia.
Jeszcze bardziej się zmniejszy ta powierzchnia, prawda?
No i o autorze tegoż właśnie ekologicznego thrillera, panu Rossmanie.
Autor.
Nazwa czy nazwisko nieprzypadkowo kojarzy się z siecią drogerii.
Nieprzypadkowo się kojarzy tak z siecią drogerii.
Jest to jej właściciel, który ma kilka tysięcy sklepów również w Polsce i który, tak, i który,
Ale jego ambicją było pisanie książek i do tego doszedł. Jeszcze drugą książkę polecamy Państwu.
i który miał marzenie zostania pisarzem, czyli zrobił miliony po to, żeby móc pisać i pomagać światu.
Pisarzem, tak się stało.
Dirk Rossmann. I wtedy wszedłem na drzewo.
To są dwa tytuły, które Państwu proponujemy i wtedy wspiąłem się na drzewo i dziewiąte ramię ośmiornicy.
Biografia.
Teraz tyle o Amazonii, a więcej o Eldorado w suplemencie. Polecamy Państwu gorąco. Urszula Pawlik była moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu.
Agnieszka Strzemińska, kłaniam się nisko. Do usłyszenia.
Radio Katowice.